Cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku na tym kanale, a dziś zrobimy sobie taki zbiorowy odcineczek, w którym pokażę wam moje customowe minifigurki, jeżeli chodzi o Lego. W tym odcinku akurat nie pojawi się żadna figurka, do której właściwie e, wykorzystywałem jakieś nielegalne techniki, czyli nie wiem, malowanie figurek albo wycinanie niektórych elementów, tylko po prostu są to figurki złożone z po prostu klocków, bo ja też tak rzadko robię, że właściwie coś wycinam albo kleję, no bo tego zbytnio nie lubię, wolę jednak brać elementy po prostu z normalnych minifigurek Lego. Także dzisiaj przyjrzymy się właśnie kilku propozycjom ode mnie dla Was, także zapraszam do oglądania. Pierwszą minifigurką w tym odcinku będzie niejaki Nathan Drake z gry bądź też filmu Uncharted. No i właśnie na tym filmie byłem jakiś czas temu w kinie i nawet mi się podobał, był całkiem fajny, przygodowy, także jeśli jeszcze nie byliście, to oczywiście Was zachęcam do zobaczenia tego odcinka, w sensie odcinka, no filmu po prostu w kinach, tak? A jeżeli chodzi o samą minifigurkę, to nie ma zbytnio skomplikowanych rzeczy, ponieważ właśnie tą postać grał e, po prostu, no ten sam aktor, którego grał Peter Parker, czy oczywiście Tom Holland, który oczywiście grał właśnie w ostatniej trylogii Spidermana. No i tutaj tak naprawdę bardzo mi się podoba e, no, wykorzystanie tej główki, no bo właściwie to jest po prostu główka od Spidermana z Lego Marvel, także bardzo tutaj pasuje do tej postaci ogólnie. A torsik akurat wziąłem od Owena, którego jest masa w magazynach Jurassic World, więc też bardzo łatwo to zdobyć. E, zwykłe granatowe nóżki, a w ręce trzymam również artefakt, który mu dałem. Jest to rzecz jasna ten taki krzyż, który, którego szukali właśnie w tym filmie przez jakiś tam czas, przez pierwsze sceny ogólnie tego oto filmu. No i właśnie ten krzyż tutaj sobie wziąłem z elementu z zestawu z jaskinią Spidermana właśnie z Marvela, właśnie z No Way Home, także bardzo fajnie to wyszło ogólnie, że ten element właśnie tam się znalazł. Także lećmy sobie teraz do kolejnej figurki w tym odcinku. A kolejna moja propozycja jest niejako połączona z poprzednią figurką, czyli oczywiście Nathanem Drake'em. Tutaj jedynie wymieniłem sobie główkę oraz element w ręce. Jest to oczywiście minifigurka Ediego Brocka właśnie w tej wersji, która już jest przez chwilę właśnie zainfekowana przez Venoma. Tutaj widzimy wyciągnięty właśnie klocek od Venoma oraz oczywiście główkę, którą wziąłem od Poe'a Damerona akurat z Lego Star Wars. Od tyłu to wygląda następująco, ma po prostu taki lekki zarościk oraz uśmieszek, z tej strony natomiast takie bardziej zaniepokojenie oraz takie zwykłe dość brązowe włoski. Natomiast jeżeli chodzi o figurki, które właśnie teraz się <laughs> tutaj wywróciły w tle, które były przez chwilę właśnie tutaj przy opisywaniu Ediego, to jest to oczywiście Venom oraz Carnage, czyli dwie postacie właśnie z filmu Venom Let Be The Carnage, który oczywiście był w zeszłym roku. Tutaj jedynie co zrobiłem właśnie w tych figurkach, to dodałem im elementy macek, ponieważ obydwu właśnie tutaj po prostu je pozmieniałem, bo były nieco inne właśnie w zestawach. Także takie trio ode mnie, jeżeli chodzi o Venoma. Także lecimy sobie oczywiście z kolejną propozycją. Moi drodzy, spokojnie, powtarzający się element torsów oraz nóg to jedyny właśnie taki wybryk w tym odcinku, jeżeli chodzi właśnie o Nathana oraz Ediego, a my lecimy sobie z kolejnymi dwoma minifigurkami i tych panów to już pewnie powinniście znać z poprzedniego odcinka na moim kanale, gdzie po prostu omawialiśmy sobie postać Supermana, dlatego są oni tutaj właśnie w takiej formie reklamy, żebyście sobie obejrzeli poprzedni odcinek na moim kanale, jeżeli go jeszcze jakimś cudem nie widzieliście. Ta minifigurka oczywiście pochodzi z kolekcji minifigurek z D C, Natomiast ta, no właściwie z magazynu, aczkolwiek tutaj jedyne, o co mi chodziło przy tej minifigurce, to właśnie zdjęcie sobie jego elementów oraz dodania mu takiej oto główki, przez co teraz będzie on po prostu postacią e, no Bizarro, czyli takiego jakby wroga Supermana. No, także to by było na tyle, jeżeli chodzi o postać Supermana w tym odcinku, a my lecimy sobie dalej. W sobotę byłem w kinie na filmie Morbius i muszę przyznać, że był naprawdę bardzo fajny. Nawet mi się podobał, ale oczywiście nie był lepszy od na przykład Spider-Man No Way Home czy też Batmana, którego oglądałem niedawno i mi się naprawdę bardzo spodobał. Natomiast sama postać Morbiusa naprawdę jest całkiem ok. Dałem mu tutaj oczywiście e, włoski od na przykład Kylo Rena z Lego Star Wars. Tutaj dwie główki od akurat minifigurki e, Bucky'ego z Marvela, jeżeli chodzi o minifigurki kolekcjonerskie. Natomiast ten torsik właśnie posłuży mi takie jakby ręce wampira, tutaj są już zarysowane, właśnie takie bardziej białe, jak on się już właśnie zmienia w tego wampira, czy tak jak to po prostu było w tym filmie. I ten torsik akurat pochodzi z minifigurki Voldemorta, czyli tego, którego imienia nie można wymieniać właśnie z Harry'ego Pottera, a nóżki takie dość zwyczajne właśnie, jeżeli chodzi o na przykład, no nie wiem, Palpatina chyba, właśnie od tamtej figurki to wziąłem. Także jeżeli chodzi o tą postać, to jak najbardziej spoko. Film polecam, więc jeżeli jeszcze nie byliście, to oczywiście zachęcam wam pójść do kina. A tego pana to już chyba też dobrze znacie, na moim kanale również mają swój odcinek, aczkolwiek pokazuję go tutaj, bo dokonałem drobnej korekty przy tej minifigurce. Jest to oczywiście figurka Dicka Graysona, czy też po prostu Nightwinga właśnie z serialu Titans. Dałem mu nieco jaśniejsze włoski, ponieważ te moim zdaniem bardziej te pasowały, są takie moim zdaniem właśnie odpowiedniejsze do tej figurki. Dodatkowo właśnie nie gryzą się z tymi od y, po prostu Bruce'a Wayne'a z nowych zestawów z, z Batmana. Jeżeli te postacie po prostu stałyby obok siebie, to wtedy wyglądałyby identycznie, a tak po prostu jest jakaś mała różnica. Oczywiście główki wyglądają następująco, a torsik też już pewnie dobrze znacie, także tą minifigurkę oczywiście e, możecie zobaczyć w innym odcinku na moim kanale. Teraz wam się wyświetla właśnie w karcie i sobie nadróbcie, jeżeli jeszcze nie widzieliście tamtego mojego małego mocka. Ale spokojnie, jeśli chodzi o D C, to mam coś jeszcze i mamy tutaj właśnie postać Peacemakera właśnie z jego serialu, który leci na przykład na H B O Max, który sobie ostatnio wykupiłem i zobaczyłem właśnie wszystkie odcinki z tego serialu i muszę przyznać, że jest naprawdę bardzo fajny. Podoba mi się po prostu i jeżeli jesteście właśnie takimi nieco starszymi widzami, gdzieś koło piętnaście szesnaście lat, to już sobie go zobaczcie, bo naprawdę polecam. A minifigurka dość prosta, właściwie wziąłem tutaj po prostu takie zwykłe białe nóżki, torsik od akurat Sith Troopera z Star Warsów, zwykłe takie, e, beżowe rączki oczywiście z boku, niebieskie rękawiczki oraz z tyłu to wygląda następująco. Oczywiście dwie główki, tak się prezentujące chyba od Cedrica Diggory'ego właśnie, jeżeli chodzi o Harry'ego Pottera, i mamy właśnie te ciemne włoski od <laughs> postaci Bruce'a Wayne'a z, e, nowego filmu Batmana. Także minifigurka myślę, że wyszła całkiem spoko. Nie dałem mu tutaj żadnych akcesoriów, bo właściwie chciałem dać mu jakąś broń, ale wyglądało to słabo, a hełmu właśnie takiego nie mam, żeby on wyglądał tak jak wtedy z filmu. Także tutaj właśnie mamy wers-, wersję właśnie z włoskami, ale jeśli chodzi o tą minifigurkę, to chyba jest ok, a serial naprawdę bardzo wam polecam, więc co, jeżeli jesteście większymi widzami, to oczywiście, e, sobie go zobaczcie, przy okazji wykupując sobie H B O Max.
W tym przypadku nie wiem do końca, czy powinienem to nazywać customem, aczkolwiek jest to minifigurka rzecz jasna Octopusa, doktora Octopusa ze Spidermana i właściwie jedyne, co tutaj zrobiłem, to tylko zamocowanie mu tych elementy, e, tych elementów właśnie jakby jego macek z zestawu, który teraz wyświetla się na ekranie. Jest to zestaw, którego recenzja też oczywiście na kanale była i Was do niej zachęcam do zobaczenia, bo była jakoś w zeszłym roku. Jest to po prostu właśnie rozbudowa tej minifigurki, ponieważ w tamtym mechu były po prostu te elementy. No ja sobie je wziąłem, e, po prostu wyjąłem z tamtego mecha, dałem do takiego szarego elementu, który wziąłem ze swoich klocków oraz dałem mu tutaj również tego typu przeźroczysty klocek na plecy, przez co właśnie możemy mu dać te macki na plecy. No i właśnie wtedy wygląda moim zdaniem zdecydowanie lepiej niż w tym zestawie, no bo ten mech był troszkę taki pokraczny, niezbyt mi się podobał, a tutaj w tej wersji właśnie ta minifigurka mi się bardziej e, właśnie podoba. Jeżeli chodzi o jego nadruki na główce, to wam od razu je pokażę. Mamy jeszcze taki zezłoszczony, no i ogólnie ta minifigurka właśnie w tej wersji stoi na mojej półce i prezentuje się naprawdę zacnie. Także oczywiście, no wiadomo, to jest postać, którą chyba każdy zna, każdy kojarzy ze Spidermana, więc lecimy sobie do ostatniej figurki w tym odcinku. Serial Rick and Morty to serial, który naprawdę bardzo lubię i oglądam go już od jakiegoś czasu i właściwie jestem jego naprawdę potężnym fanem, dlatego mam mega dużo akcesoriów, na przykład jakieś bluzy, jakieś Funko Popy, jakieś inne gadżety właśnie z tego serialu, no bo jestem naprawdę dużym fanem, a tutaj zbudowałem sobie taką dość klasyczną minifigurkę Mortiego, a jest to właśnie Morty z pierwszego odcinka piątego sezonu, kiedy to musiał lecieć i ratować swoją Jessikę, przez to wziął właśnie niektóre elementy właśnie jakby z wyposażenia Ricka, tam z jego zbrojowni, wziął sobie właśnie taki jakby kołnierz oraz taki mały gnacik do ręki, tak to wygląda. W serialu mu się to średnio akurat przydało, aczkolwiek tutaj właśnie zrobiłem tego typu wersję tej minifigurki. No jeden zgrzyt jest taki, że właściwie ten element nie wchodzi do końca, ponieważ kiedy właśnie oglądałem pierwszy raz ten odcinek piątego sezonu, to było jakoś rok temu, mniej więcej, kiedy właśnie piąty sezon wyszedł, to wtedy miałem w głowie właśnie wykorzystanie tego elementu. Jest to właśnie element od wojowników z A T S T, z serialu Mandalorian, jeżeli chodzi o właśnie Lego Star Wars. No i pomyślałem, że właśnie tam tutaj ten element, aczkolwiek niestety te włoski po prostu nie mieszczą się tutaj idealnie i albo muszą być włoski za wysoko, przez co po prostu się nie dociskają, albo główka musi być po prostu nieco wyżej tej, tej jakby maski na dole, tej, tej wiecie, obroży, <laughs> tak to chyba można nazwać. Dlatego ta minifigurka troszkę wygląda jak żyrafa, ale myślę, że nie jest najgorzej. Tutaj w ogóle kiedyś właśnie <laughs> rozmazałem mu ten tors jakby nożyczkami, że po prostu <laughs> był cały żółty, ale nie róbcie tak, bo to właśnie niszczy wam minifigurki Lego. Tutaj jeszcze w dłoni, tak jak przed chwilą wspomniałem, taki mały gnacik. No i tak to wygląda, jest to po prostu taka zwyczajna figurka z Rick and Morty, aczkolwiek na moim kanale też się dużo pojawiało właśnie odcinków, <laughs> jeżeli chodzi o Rick and Morty, jakoś rok, dwa lata temu, kiedy po prostu miałem na to naprawdę bardzo duży hype. Tam właśnie robiłem jakieś odcinki o moich wymyślonych zestawach z tego serialu, jakichś quizach na, te, na temat tego serialu oraz właśnie minifigury, gdzie też właśnie Morty się pojawił w wersji Evil Morty, z tego co pamiętam. Więc jeżeli nie przeszkadza wam mój stary głos, to sobie zobaczcie tamte odcinki, bo chyba wyszły całkiem spoko, a my lecimy sobie z podsumowaniem tego oto materiału.
Także moi drodzy, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. Był taki nieco niecodzienny, aczkolwiek właśnie na tym mi zależało, żebym wam pokazać po prostu wszystkie minifigurki, które w ostatnim czasie sobie zbudowałem, jeżeli chodzi o customowe wersje figurek. Po prostu nie chciałem się rozdrabniać w jakieś odci- osobne odcinki, bo to by było słabe, na przykład tak jak z figurką Dicka Graysona, gdzie po prostu zbudowałem mu taki mały mocek. By wam tą figurkę pokazać, tutaj po prostu mogę to zrobić w większym odcinku, właśnie przeznaczonym dla tych minifigurek. Także jeżeli to oczywiście szanujecie, jeżeli to doceniacie, to wiadomo, co macie zrobić. Łapeczka w górę was subskrypcją, byście nie przegapili kolejnych tego typu odcinku na moim kanale oraz oczywiście dzwoneczkiem, byście po prostu mieli pewność, że ich nie przegapicie. Także co, no napiszcie w komentarzu, czy może czasami sobie mieszacie figurki, czy budujecie jakieś swoje customy, czy nawet może jakoś malujecie figurki, torsy i tak dalej, bo to też jestem tego ciekawy, czy jakiś widz, właśnie mój widz się tym zajmuje. No i to było chyba na tyle w tym odcinku. Yy, także no, <laughs> zapraszam Was oczywiście na inne materiały na tym kanale i do zobaczenia. Cześć!